Hej, tu Baśka ze Składu Karmy. Dzisiaj porozmawiamy o różnicach pomiędzy karmą suchą a karmą półwilgotną. W poprzednim odcinku porównywaliśmy karmy mokre z suchymi. Teraz pora na karmę półwilgotną i suchą. Karma sucha różni się od karmy półwilgotnej wilgotnością. Karma sucha zawiera do dziesięciu procent wody, natomiast karma półwilgotna od piętnastu do trzydziestu procent. Różni się oczywiście też granulatem. Karma sucha jest dużo bardziej twarda, karma półwilgotna jest miększa. Karma półwilgotna jest półwilgotna dzięki glicerynie. Zwracajcie uwagę, czy gliceryna w karmie jest pochodzenia roślinnego, czy też chemicznego. Gliceryna chemiczna jest bardzo niezdrowa dla Twojego psa. Pomiędzy karmą suchą a półwilgotną są też różnice w cenie oraz w dawkowaniu. Zastanawiasz się, która karma będzie lepsza? Jeżeli Twój pies znudził się karmą suchą, szuka odmiany, jest seniorem, ma problemy z uzębieniem albo jest po prostu wybredny, spróbuj karmy półwilgotnej. Karmę półwilgotną możesz stosować również jako treserki lub smaczki. Znasz jej skład, więc nie popełnisz żadnego błędu żywieniowego. Jeżeli chodzi o karmy półwilgotne, to u nas znajdziecie trzy smaki z linii Eden. Eden kaczka żołądki, Eden łosoś z przepiórką oraz Eden Country Feast, czyli mieszankę mięs takich jak królik, jagnięcina, dziczyzna i kaczka. Zapraszam do pytań w komentarzach, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.